Czym jest zdolność ubezpieczeniowa? Zdolność ubezpieczeniowa oznacza możliwość objęcia ochroną przez towarzystwo ubezpieczeniowe, czyli bycia ubezpieczonym. Brak zdolności ubezpieczeniowej uniemożliwia zawarcie umowy i uzyskanie świadczenia bądź odszkodowania w razie śmierci, wypadku lub zachorowania. Ubezpieczyciel ocenia ryzyko wypłaty świadczenia, analizując dane zdrowotne, zawodowe i finansowe potencjalnego klienta. Oceną ryzyka zajmuje się specjalista w tej dziedzinie, który może zaproponować standardowe warunki, wyższą składkę lub odmówić podpisania umowy. Na zdolność ubezpieczeniową wpływa przede wszystkim stan zdrowia, wykonywany zawód, hobby, historia chorób w rodzinie oraz sytuacja finansowa. Zakres analizy zależy od rodzaju polisy, im szersza ochrona, tym dokładniejsza weryfikacja i więcej formalności. Zdolność ubezpieczeniowa może z czasem, stopniowo lub nagle, wygasnąć wskutek wieku, choroby lub zmian w stanie zdrowia. Utrata zdolności ubezpieczeniowej następuje na przykład po zawałach, wylewach, długiej hospitalizacji lub przy uprawianiu sportów ekstremalnych. Dbanie o zdrowie, regularne badania profilaktyczne i unikanie ryzykownych zachowań zwiększają szanse na uzyskanie korzystnych warunków ubezpieczenia.